Jestem ojcem ośmiolatka.
Mhm.
I ja naprawdę w myśl Roberta Baden-Powella, twórcy skautingu na świecie, chciałbym zostawić po sobie świat lepszym niż go zastałem. Ja muszę wziąć odpowiedzialność za, za ten mój kawałek ziemi.
Mhm.
Żyję w Polsce i to właśnie za ten kawałek, za ten kawałek planety chcę być odpowiedzialny i chcę tu zmieniać rzeczywistość.
Mhm. Ale jak to jest, czy, czy klienci widząc e, tę, tą informację, jak wiele się żywności marnuje, to odmawiają sobie tego ziemniaczka?
Tak, optyka się zmienia. Optyka się zmienia i te liczby, o których przed chwilą ci mówiłem, te jakby ta, ta, to ograniczenie o połowę, to nie bierze się znikąd.
Mhm. Mhm.
Ta kampania marketingowa uświadamiająca tak jakby naszych, naszych gości naprawdę coś zmieniła.
Mhm.
Bo wiesz, kiedy patrzysz przez taki pryzmat ja, ja nie zjadłem pół marchewki i jednego ziemniaczka.
Mhm.
Ale przypomnę, każdego dnia więcej osób karmimy niż złote łuki.
Tak.
Jeśli każdy tylko nie wyrzuci tego pół ziemniaka, to nagle okazuje się, że możemy jakby kreować rzeczywistość.
Mm.